Jakieś nowe takie to stoisko, oliwki greckie, różne takie różności.
Takie różności.
To skąd to są, z zagranicy?
No jak to greckie, to Do widzenia, greckie.
W Polsce nie rosną. O. No to jest chałwa waniliowa, kakaowa. Inne. Bak baklawa turecka. Wszystko z Turcji przywożone.
No jak grecka, to jak z Turcji.
A, turecka to, to z Turcji.
A jeszcze jest grecka.
A, jedne z Grecji, drugie z Turcji. Tak. To ile to transport kosztuje z tym?
No majątek.
Majątek. I to jest, wszystko jest tutaj po siedem sześćdziesiąt za sto gram. Oliwki greckie, kala, kalamata, hali. Halki, jakieś takie nazwy niepolskie, migdałem, z czosnkiem, papryką. siedem sześćdziesiąt. Hmm. To jest flaga grecka tutaj ta niebieska? Mm, no to dobrze. A jeszcze takie są oliwy. Oliwa wyśmienita z Krety. To z Kreta, z Kreta wycisnęli. No to dobrze. I tak to nasza grecka tutaj stoisko jest tutaj właśnie takie. I jak to się nazywa, to nie wiadomo. Oliwka z u Greka. Aha. To tyle na razie.